Witam, witam moi drodzy. Wszędobylska samochwała jest dzisiaj w Trzebiatowie. Obejrzeliśmy sobie już sanktuarium, a teraz oglądamy ratusz i rynek w Trzebiatowie. No i co wam mogę powiedzieć? Stanął tutaj czas na godzinie ósmej. No i chyba stanął zegar i stanęło życie. Rynek, niedziela, popołudnie. Kilka osób snuje się, pewnie szuka sklepu z napojami. Tam jeden pan tylko szuka czegoś w śmietnikach. Ja pierdzielę pustki. Myślałam, że na rynku w Trzebiatowie coś się dzieje, a tu nic. Są jeszcze też dwie panie, które też łakną zwiedzać. Tam mamy kamieniczki. Ja sobie tutaj podejdę do tego słonia. I ten Trzebiatów nawet nie wiedziałam, a on słynie z jakiegoś słonia, no bo szlak słonia tutaj gdzieś przebiega. I tutaj mamy
Drzewka pomarańczowego, cytrynowego nie
Trzebiatów i słonika. I tam jeszcze w oddali widzimy ee, to sanktuarium szczytuje tutaj nad całą okolicą. A tutaj mamy tego naszego słonika, którego gdzieś tam przywieziono statkiem, nie wiem, do Holandii. No i później gdzieś się znalazł tu. Musiałabym poszperać, poszukać historii tego słonika. Jest jeszcze kto wykonał. Jakiś Romuald, ale nie wiem, dwa tysiące osiemnasty rok.
Nasz słonik. Z ogonem podwiniętym, z trąbą do góry, czyli na szczęście. Kły ma zaje fajne, jak to słoń. Jeszcze mu nie obcięli. No i piękne kamienice naokoło. Nawet ładnie wymalowane, remontowane. Cały plac przed rynkiem puściutki. Klombiki tylko tam kwiatowe gdzieniegdzie. Z jednej, z drugiej strony. Jakieś kule takie, które otaczają ten rynek. Malowniczo to wygląda. Tam taka fajna ławka, pusta. Nie ma ludzi, słuchajcie. Kurczę, przecież już jest po pandemii, a ludziom się nie chce wychodzić. Chyba że to nie, nie te miejsca. Nie wiem, odzież, studio fryzjerskie. No i tyle. I na rynku kocie łby. Kocie łby. Moje trampki. No i tyle. No tośmy sobie po Trzebiatowie, moi drodzy, pochodzili. Tyle żeśmy zwiedzili. Idę jeszcze gdzieś zobaczyć, może gdzieś jeszcze coś jest, bo jak na razie to powiem wam, kurczę, marnie. Chociaż zobaczcie, jak to malowniczo fajnie wygląda. No, jedno miejsce tu. O, taki tutaj oto krajobrazik do obejrzenia. Tu byłam, Wszędobylska samochwała.